Cześć, witamy Was na kanale Mój Psi Świat razem z Zuzanną. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym filmikiem z odpakowaniem Animiboxa. Jest to majowy Animibox. Jak pewnie część z Was wie, <laughs> był nieco spóźniony, ale w środku jest coś miłego, pewna niespodzianka, która właśnie miała umilić, jakby wynagrodzić to czekanie. Także dzisiaj ten filmik. Chcę też od razu powiedzieć takie krótkie <laughs> usprawiedliwienie, dlaczego nie było długo filmiku. Po pierwsze, że byłam na wyjeździe nad morzem na tydzień z Zuzanną, z czego będzie oczywiście vlog. Jest bardzo dużo <laughs> materiału, ale e, popsuł mi się laptop, popsuł się naprawdę w ciągu godziny. Padł totalnie, nie mogę na nim nic zrobić, nawet go nie mogę uruchomić. Muszę go naprawić, także naprawa może trwać długo e, i nie mogę po prostu obrabiać na ten moment jakoś filmik tak, tak bardziej skomplikowanie. Jeżeli chodzi o ten filmik, po prostu go wrzucę pewnie w całości, albo tam minimalne jakieś przeróbki, no jednak taki vlog wymaga większego montażu. Także to krótkie usprawiedliwienie, będzie na pewno dużo kolejnych materiałów, kiedy tylko mój laptop ożyje. Dobra, no więc przechodząc już do Animiboxa. E, otwieram pudełeczko, ja je od, wcześniej sobie odpakowałam, ale jeszcze jakby nic nie testowałam z tego, więc wszystko razem sobie zobaczymy, jak wygląda. E, I tu mam właśnie kartkę, przeczytam, co tu jest napisane. Majowy Animibox to siedem produktów uwzględniających potrzeby spacerowe i podróżnicze, a także konieczność zabezpieczenia Was obojga przeciwko kleszczom. Dogadzając swoim czworonogom, czasem zapominamy o sobie. Tym razem wyjątkowo postanowiliśmy dorzucić do paczki coś dla dwunożnych spacerowiczów. Życzymy miłych i bezpiecznych, miłych, bezpiecznych i pełnych wesołych przygód podróży. E, Okej, także tak to właśnie wygląda. Jest to takie właśnie podróżniczo-spacerowe pudełko i już Wam mogę powiedzieć, że mi się bardzo spodobało. Także zostańcie ze mną i zobaczcie, co jest w środku. Dobra, pierwszą rzeczą, która się tu znajduje, ja może też tak znowu pokażę, co, jak wygląda pudełko, tak się prezentuje. I w środku mamy co? Pierwsza to jest miska. Nie wiem, czy pamiętacie, ale w jednym z filmików bodajże psi niezbędnik, czyli co potrzebujemy dla psa, coś takiego to było. Właśnie mówiłam o tej misce, także że właśnie chcę ją kupić, pytałam, jak się sprawdza, większość ludzi pisało, że jest świetna, że mi polecacie. I naprawdę jakieś miesiąc temu chciałam kupić tą miskę, także cieszę się, że jednak jej nie kupiłam, bo ją tutaj znalazłam. Jest to właśnie taka pomarańczowa gumowa miska. Nie pachnie tak aż źle bardzo gumą, znaczy no pachnie gumą, nie można powiedzieć, że nie, ale nie jest to miska, z której pies pije na co dzień, tylko gdzieś tam w podróży, także ja ją przetestuję i zobaczę, jak Zuzia będzie z tego piła. Według mnie jest naprawdę to świetny pomysł. I co tutaj o niej jest napisane?
E, składana miska Trixie Zolux. Chyba jedne osoby otrzymywały z Trixie, ja właśnie mam z Zolux. dwadzieścia do trzydziestu pięciu złotych jest to sugerowana cena detaliczna i tu pewnie jest to uzależnione właśnie od wielkości tej miski. Podczas długich, długich podróży i spacerów każdy pies potrzebuje chwili przerwy na napicie się wody. Silikonowa miska jest lekka, wygodna, a co więcej łatwa do czyszczenia. Po powrocie do domu można umyć ją w zmywarce. Aha, świetna, świetny pomysł, że właśnie świetne rozwiązanie, że można umyć ją w zmywarce. Jest tutaj, widzę, pół litra, to jest właśnie pojemność półlitrowa. No, także super. Bardzo fajnie. Myślę, że na pewno, na pewno będę korzystała właśnie z tej miski. Tutaj macie te takie dziurki, więc w razie czego gdzieś tam możecie sobie to przywiesić. Według mnie świetna rzecz. Cienka, można otrzepać to z wody, z właśnie z takich resztek wody i włożyć według mnie spokojnie do jakiejś torebki, plecaka bez większego zabezpieczania. I możemy dawać psu zwykłą wodę z butelki mineralną, bo czasami jak nie mamy naczynia, to gdzieś tam na rękach, na dłoniach, czy się trzyma jakąś wielką plastikową, czy tam z kubka, a to jest takie coś, co zawsze mamy przy sobie. Ok, teraz kolejna rzecz. Taki oto, może ja tak pokażę z bliska, bo raczej nie będę zbliżeń robiła ze względu na ten montaż. I tak się to prezentuje. I dobra, co to jest? To jest taki, nie wiem, przyrząd może, nie wiem jak to nazwać. Przyrząd do wyciągania kleszczy. I o, szczypce, dokładnie, szczypce. Szczypce do wyciągania kle-, kleszczy Zolux. pięć złotych, także naprawdę według mnie fajna cena. Nikomu nie życzymy, aby to narzędzie musiało się przydać, jednak zawsze warto je mieć w zanadrzu. Profesjonalne usunięcie kleszcza zmniejsza ryzyko powikłań i wystąpienia chorób odkleszczowych. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak ja wyciągam kleszcza z Zuzi, to zapraszam Was do filmiku. Podlinkuję go tutaj, będzie także w opisie, jeżeli nie możecie sobie kliknąć. Pierwszy raz teraz odpakowuję to. Powiem że Wam, że ja nigdy nie miałam takiego właśnie urządzenia do wyciągania kleszczy i też się zalecałam z zakupem tego, więc to pudełko naprawdę spełnia wiele takich moich potrzeb, jakie miałam i chciałam je zrealizować. Po prostu chciałam kupić pewne rzeczy z tego pudełka, no a je dostałam. Jak widzicie, to działa tak. Naciskamy tutaj dół i wtedy się szczypczyki wysuwają i otwierają. Chwytamy w tym momencie tutaj aliena, kleszcza, puszczamy i w tym momencie jakby on jest zaciśnięty. Jeżeli chodzi o pensetę, ja właśnie wyciągałam zawsze zwykłą pensetą, musimy cały czas ją trzymać, tak przekręcać, aby jej nie puścić, więc przekręcamy tutaj bez problemu tego kleszcza. Mm, zobaczę, mam nadzieję, że Zuzia nie zna-, nie, nie zdobędzie żadnego kleszcza, <laughs> nie złapie. E, także, aha, jeżeli chcecie wiedzieć, co jej podałam w końcu na kleszcze, ponieważ pytałam Was o to, podałam jej Advantix. E, świetnie się sprawdził, nie zdob-, nie, naprawdę nie miała żadnego kleszcza, kiedy byliśmy nad morzem, tutaj tak samo nie, więc na razie się sprawdza i jest ok.
E, więc no to urządzenie, nie wiem, zobaczymy, czy mi się przyda, czy mi się nie przyda. Mam nadzieję, że nie, ale jeżeli e, będę z niego korzystała, to też postaram się nagrać filmik e, właśnie jak korzystam z tego. E, no i powiem Wam właśnie, czy to jest lepsze niż penseta, czy gorsze, no jakieś tam moje odczucia. Ok, następny produkt tak się prezentuje. Nie wiem, o w tą stronę. <laughs> Jest to taki, co to jest? Właśnie nie wiem, czy to jest... Aha, taki spray. Jest to spray. Na razie nie czuję zapachu, ale raczej nie będę psikała, bo to jest raczej trujące. I to jest właśnie ten produkt dla ludzi. Mos... Moskilex? Moskilex, tak. Mox, Moskilex, czyli takie sprytne połączenie komara i zabijania. <laughs> Moskilex doktora Seidla. Seidla to się bodajże czyta. Spray dla ludzi przeciw komarom i kleszczom. Dla ludzi, słuchajcie, to nie jest dla psów. czternaście złotych, dziewięćdziesiąt mililitrów. Według mnie cena spoko. Um, I co to jest? Preparat dla ludzi do ochrony przed uciążliwymi owadami. Zadbaj także o swoje bezpieczeństwo, wychodząc na długie spacery z psem na łono natury. sto procent skuteczności działania na komary i kleszcze przez całe trzy godziny po aplikacji. E, trzy godziny nas to chroni. Na razie nie ma jeszcze takiego ataku komarów, więc ciężko mi to teraz testować, nie ma sensu. Ale kiedy pojawią się komary, to na pewno to przetestuję i dam Wam znać. Może na Facebooku, może gdzieś w filmiku. Na Facebooku na pewno. Jest tutaj sto, sto, stuprocentowa gwarancja działania. Zobaczymy. Ja jakoś tak nie wiem, jestem sceptyczna do takich preparatów, bo pamiętam jak w zeszłe wakacje, kiedy miałam właśnie zajęcia z psiakami i czasami gdzieś tam właśnie wychodziłam do parku i tak dalej, to Jezus, to była po prostu tragedia, naprawdę tragedia. Wystarczyło, że zaszło słońce, nawet nie zaszło, tylko tak już troszeczkę się ściemniało, no to nie dało się wytrzymać. To nawet biegnąc te komary atakowały, siadały i gryzły. Żadne ofy, żadne, nic nie pomagało, żadne jakieś naturalne preparaty. Także nie wiem, mam nadzieję, że to <laughs> rzeczywiście e, działa. To jest taki opis, że za, jako jedyny zawiera aż trzy substancje aktywne. E, szczególnie polecany dla myśliwych, wędkarzy, działkowców i dzieci powyżej szóstego roku życia. Rozpyla się to równomiernie na chronione miejsca, na twarz i szyję nanosić pośrednio, spryskać dłoń, a następnie rozprowadzić, unikając kontaktu z oczami i ustami. No zobaczymy. Zobaczymy, dam Wam znać. Jeżeli to działa, to według mnie jest to świetny preparat, <laughs> ale zobaczymy, czy działa. Ehm, dobra. Co tu dalej? Smaczki jakieś z Boscha. Um, I co to jest? Momencik. A nie, to jest karma. To jest karma. Okej. <laughs> Okay. Moment.
Tak, to jest to. Próbka karmy Bosch Premium. trzydzieści pięć złotych za trzy kilo, sugerowana cena detaliczna, także niedroga karma. Próbka wysokojakościowego, zbilansowanego pokarmu dla psów dorosłych. Polecamy zasięgnąć opinii eksperta Twojego psa. Czy warto przy najbliższej okazji zamówić duże opakowanie tej karmy? No i zobaczymy. Czekajcie, zobaczę, jak tu jest skład i Wam pokażę z bliska. Tak wygląda ta karma. Ja właśnie w ofercie Boscha nie jestem za bardzo zorientowana, <laughs> także tak na pierwszy rzut oka yy, nawet nie przeczytałam, yy, co to jest, ale wydawało mi się właśnie, że to są smaczki. Yy, oczywiście znów nie ma tutaj nic po polsku. Okej, ale tutaj widzę, że po pierwszy składnik tutaj po angielsku yy, jest to mąka ziemniaczana. Głównie no, jakby no nie jest bardzo zły skład, ale też no, to jest takiej średniej jakości karma, takiej może średniej plus, o, średnia plus, <laughs> taka, tak bym nazwała tą karmę. No, także zobaczymy, czy Zuzannie posmakuje. Ona tu stoi koło mnie, no chodź Zuzinka, hop tutaj, no hop. No. Zobaczymy, jak się prezentują tutaj. Aha, kawałeczki, aha, są nieregularne. Są różne te kawałki tej karmy. Wcinasz? Ups. Mój ekspert, bo tutaj właśnie jest napisane, że polecam zasięgnąć opinii eksperta. Mój ekspert, tak widzicie, troszkę nieśmiało, <laughs> ale, ale się skusiła. Czy schrupie? Schrupała. Ale generalnie psy, jeżeli chodzi o karmę, to jakby mniej chętnie ją jedzą niż smakołyki. Także tu też nie ma się co uprzedzać. No chodź, Zuzinka, chodź jeszcze zjedz, no. Chcesz jeszcze? Hop, no hop, nie? No hop, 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 hop. Będziesz wcinała? <laughs> Wzięła teraz dwa kawałki. <laughs> Chrupie, no także nie jest zła. Jak widzicie, Zuzia jest naprawdę wybrednym psem, o czym się mogliście przekonać przy jakichś takich innych gryzakach, kościach. Także jest naprawdę wybrednym psem. Zobaczymy, no jest to właśnie taka premium karma, czyli chyba jakaś ich lepsza linia. Eee, no, ja postaram się jakiś link do... Ym, link dać w opisie z właśnie składem tej karmy, żebyśmy mogli sobie przeczytać. No hop. Chcesz? No, dobra, dałam jej do pyska, wcina. Dobrze, następna rzecz. Tutaj jest taki właśnie patyczek i kiełbaska. I tu jest ym, napis, taka karteczka z opisem. Bardzo przepraszamy za opóźnienie. Smutna minka. Joanna Animibox. No cóż, opóźnienia się zdarzają. Było właśnie, był mail odnośnie tego, dlaczego jest opóźnienie. Jakby no z przyczyn takich niezależnych od Animiboxa do końca. E, także ja rozumiem takie rzeczy, ponieważ <laughs> sama czasami robię jakieś tam projekty i tak dalej i wiem, jak to jest, że mimo wielkich chęci to niestety czasami Czasami coś się opóźnia, mimo że byśmy tego nie chcieli, no to niestety tak wypada. E, I co to jest? Nie wiem, czy tutaj będzie opis. Nie, tutaj tego nie ma, ponieważ to jest właśnie dodatek. Także no to jest taki kabanosik, nie wiem, czy kojarzycie, ja teraz nie chcę go podawać Zuzi, ale to jest taki kabanosik właśnie, który można kupić dla kotów, są też takie i dla psów, psy to bardzo lubią. E, no, także takie coś. E, I co tu następne? Kolejna wielka paka. To są te same e, smakołyki z Boscha, to znaczy nie te same, to samo opakowanie z Boscha, które było na walentynki w kształcie serduszek. I właśnie tak zobaczyłam, hmm, kurczę, znowu to samo, e, ale właśnie zauważyłam, że jest tutaj opis grain free, czyli bez ziaren. O co ostatnio narzekałam na to, że właśnie są z ziarnami i raczej tego Zuzia nie będzie chciała jeść. I naprawdę podałam jej parę, ale nie chciała tego jeść, także te smaczki gdzieś sobie powędrują dalej. E, I te to jest tak, ciastka, ciastka antyalergiczne Bosch Goodies Grain Free i to jest piętnaście złotych za czterysta pięćdziesiąt gram, czyli za prawie pół kilo piętnaście złotych. No jest to dobra cena. Bezzbożowe ciastka są idealną przekąską do podawania podczas nauki sztuczek, spacerów czy wizyty u weterynarza. Zdrowe i lekkostrawne, nie zaszkodzą psim alergikom. Okej, zobaczmy na skład. Znowu nie ma po polsku, ja nie wiem, czemu nie ma po polsku. <laughs> Aha, jest tylko po niemiecku, no to hmm, super. E, dobra, postaram się tutaj... Nie, naprawdę to jakby przerasta moje możliwości i naprawdę nie wiem, jaki tu jest skład. Też się postaram znaleźć go i możecie sobie przeczytać, jeżeli znacie niemiecki. Ja niestety nie znam. Tak wyglądają. Są mniejsze, takie bardziej właśnie praktyczne. Może słuchajcie, zobaczymy. Tu jest jakiś, słuchajcie. Mhm. Może tu jest coś po polsku. Jest taka książeczka. Jest, super. Okej, czytam skład. <laughs> Świeży drób, sproszkowane mięso drobiowe, mąka ziemniaczana, groch, tłuszcz drobiowy, pulpa buraczana, siemię lniane, suszone jaja, hydrolizowane białko, suszone drożdże, piwne oleje rybne, marchew suszona, koncentrat pomidorowy, sproszkowane algi morskie, chlorek sodu, glukozamina, siarczan chondroityny. Um, tutaj macie skład. Uch. Dobra. E, zobaczymy, jak Zuzanna na to reaguje. Czy ona to zje. Ciężko dosyć się właśnie otwiera te smaczki. Ale okej, udało mi się. Zuzia, chodź, test kolejny. No, zobacz. Słuchajcie, wącha to. O.
Na razie wzięła w pysczek. Schrupała, okej, ale powiem wam, większe miała opory <laughs> nawet niż przed tamtą karmą. Także Zuzia, chodź, może się tu pokażesz. Hop, no hop, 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 hop. No. No, widzicie, teraz już chętnie. Ona chyba nie znała tego zapachu i tak właśnie nieśmiało troszkę. No, ale widzę, że posmakowało. O wiele bardziej to smakuje niż tamte wcześniejsze smaczki. Także, mm, także super. Na pewno je zużyję. E, skład nie jest zły. No ale jak na tą cenę, no to nie ma się co tam... Nie ma co mieć wielkich wymagań. <laughs> E, tu jest takie małe opakowanie e, smakołyków. Zobaczcie, takie. Bardzo fajne, takie poręczne. Nie widziałam nigdy w ten sposób pakowanych takich przysmaków, bo to jest właśnie przysmak. E, I już Wam mówię, to jest przekąski jagnięce Alfa Spirit. I tutaj macie cztery pięćdziesiąt za trzydzieści pięć gram. No więc jakby wiadomo, cena, jakość, to kosztuje. <laughs> Drobne kawałki z mięsa najlepszej jakości z wygodnym i praktycznym, w wygodnym i praktycznym opakowaniu, łatwym do zabrania ze sobą w podróż. Twój pies z rozkoszą zrobi dla nich wszystko, co zechcesz. Wykorzystaj to przy okazji szkolenia. No rzeczywiście, smaczki są fajne do zabrania w podróż. Jeżeli je tutaj nawet od góry sobie otworzymy, to właśnie można... Uff, bardzo mięsnie pachną. One są, tak wyglądają, takie paszteciki, coś się. Chodź zobacz, hop, chodź zobacz, hop. O. Też musi obwąchać. Ona zawsze musi na ziemi sobie zjeść. O, takie lepkie do zębów, jej się lepiło troszkę, <laughs> ale widzę, że smakowało. E, no, także takie przekąski też się przydadzą. No i tu ostatnia rzecz. Taki oto dysk. Tu była jeszcze um, właśnie taka plakietka, ale Zuzia to urwała. E, dobra, i co to, co to, jaki tu jest opis? Frisbee Trixie Sunplast, ale ja tutaj mam tego Sunplasta, sam, Sunplast, Sunplast to się chyba po prostu czyta. E, dobra, i ja tutaj mam e, tak, szesnaście do dziewiętnaście pięćdziesiąt to jest sugerowana cena. E, niech dysk z majowej paczki będzie dla Was inspiracją do rozpoczęcia przygody z Dog Frisbee oraz urozmaicenia codziennych spacerów z plastikowymi dyskami. O tym, jak zacząć, aby było bezpiecznie i wesoło, dowiecie się u nas na fanpage'u. I tutaj są podane dwa fanpage: w w w kropka hobby kropka bydgoszcz kropka p l i w w w kropka samplast kropka p l. Tu możecie sobie zobaczyć. Zuzia tutaj staje sobie na krzesełku i te smaczki chce wcinać. Widać, co smakuje psu. <laughs> E, dobra, wiecie co, no hmm. Zachowuje sprężystość w temperaturze od minus czterdzieści do plus sześćdziesiąt. Jakie tu są jeszcze informacje? Lżejszy o trzydzieści procent od zabawki gumowej. Mm. Nie tonie. Tak, dysk zapachowy. Czy on pachnie on takim, jak dla mnie taką wanilią, czymś takim.
Możecie sobie zobaczyć. E, tak to wygląda. No dysk jak dysk, wiadomo. E, nie wiem, powiem Wam, że Zuzia jakoś tak nie za bardzo lubi takie dyski, takie frisbee. Nie wiem, być może przekażę komuś ten dysk, coś z nim zrobię takiego, bo tak jak mówię, ona najbardziej lubi piłeczki. Piłeczki to jest jej miłość. E, I dobra, teraz co mi się najbardziej spodobało z tego pudełka? Na pewno szczypczyki do kleszcza. Z pewnością ten preparat, jeżeli tylko działa, ale jestem bardzo ciekawa jego działania, jak tak mu piszą, że jest sto procent gwarancji, no to jakoś tak wątpię, żeby pisali takie coś, jeżeli by to nie było rzeczywiście skuteczne. Te smaczki też na pewno super, ale ja na pewno ich nie kupię, bo według mnie są naprawdę za drogie i bez sensu kupować takie smaczki, ale fajnie, że mogę je przetestować z Zuzią i na pewno fajne są na podróż, to z pewnością. Jak na przykład jedziecie z psem, ja na przykład teraz jechałam bardzo długo z Zuzią, ponieważ ponad osiem godzin jechaliśmy autem i do Konga jej tam wciskałam do tej kostki jakieś rzeczy, ona sobie na tylnym siedzeniu leżała i tak dalej, gryzła tego Konga, to wiem, że naprawdę musiałam jej coś dać bardzo smakowitego, żeby ona się tam tym Kongiem zajęła. Więc tak na czasem, żeby coś takiego kupić, no to super, naprawdę fajnie. Z tym, że jakoś ich nie widziałam w sklepach internetowych, więc muszę się rozejrzeć za nimi, ani jakoś tam w, w takich zoologicznych, stacjonarnych. Nie wiem, czy tutaj jest informacja, gdzie je można kupić. Aha, jest tutaj strona podana internetowa ich, no więc może tam. Także no też spoko. I co jeszcze? Miseczka oczywiście. Miseczka to są według mnie najlepsze produkty z tego Animiboxa. Oczywiście dla mnie, bo dla Was mogło Wam się coś innego całkiem spodobać. O, te właśnie cztery. Eee, smakołyki te z Boscha, te też są ok. Jakość jest na pewno lepsza niż tamtych. Karma, no to jakoś nam się zużyje, wiadomo, jak ktoś chce przetestować, czy jego pies lubi, czy nie. Bo czasami też macie takie wątpliwości, że czy kupować worek, bo czy pies w ogóle polubi tą karmę. Kabanosik też się przyda. No i dysk, jeżeli macie psa, który lubi frisbee, no to na pewno to jest świetny prezent. Więc naprawdę powiem Wam, że to pudełko według mnie jest takie najlepsze ze, z wszelkich pudełek, jakie dotychczas były, bo nie ma takiego produktu, który tak, mm, no spoko, ale tak mi się nie przyda. Jak dla mnie, dla potrzeb Zuzi, naprawdę z tego pudełka wszystko nam się przyda i zużyjemy. Z frisbee też spróbujemy pokorzystać, porzucać. Wcześniejsze zabawki też świetnie się sprawdziły, nawet na filmiku właśnie pierwsza reakcja Zuzi na morze mogliście zobaczyć, że wykorzystuje piłeczkę tą taką gumową i ten z takimi trzema ramionami, taki, no do rzucania taki <laughs> aport. No, także to było to pudełeczko. Mam nadzieję, że Wam się też podobało. Pamiętajcie o zniżce, jaką ma, mam dla Was. Wszystko jest w opisie, jest taki kod rabatowy wielokrotnego użytku. E, także jeżeli chcecie sobie zakupić Animiboxa, to zapraszam do opisu. No i dobra, także dziękuję Wam za oglądanie. Napiszcie Wam, jak Wam się, jak Wam się podobał ten Animibox.
Wszelkie właśnie informacje, ile kosztuje, bo to zależy od wielkości psa, od tego, ile bierzecie pudełek naraz, więc nie pytajcie mnie o koszty, wszystko sobie sprawdźcie na stronie animibox kropka p l, ja ją podam oczywiście w opisie, więc tam znajdziecie wszelkie szczegóły. No i dobra, także dziękuję Wam za oglądanie, mam nadzieję, że będziecie cierpliwi na kolejne filmiki, bo naprawdę staram się to szybko ogarnąć i mam nadzieję, że wkrótce będę znów mogła obrabiać i tak dalej. Więc dziękuję za uwagę, życzę Wam miłego spędzania czasu z psem teraz tego letniego, wykorzystajcie go na maksa, no i dziękuję, do zobaczenia, cześć!